Cześć, z tej strony Pola. Chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać o tym, co właściwie dała mi diagnoza autyzmu. Ja już sobie naszykowałam kawę, Wy sobie też naszykujcie jakieś dobre piciu i zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy, chciałam dać znać, że można wspierać mnie yy, zarówno subskrypcyjnie poprzez Patronite, jak i jednorazowo poprzez serwis Buy Coffee to. Wszystkie linki potrzebne znajdziecie w opisie i będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna za taką formę wsparcia. Od mojej diagnozy już minęło trochę czasu i nie ukrywam, że już minął mi ten taki neoficki zapał samorzeczniczego edukowania wszystkich. Dużo więcej wiem o sobie, o swoim autyzmie, o swoim funkcjonowaniu, ale też prawdę powiedziawszy, sam autyzm stał się nie tyle głównym tematem mojego życia, co jego, bym powiedziała, tłem. Funkcjonuję sobie na co dzień. Ja nie myślę sobie, że o, piję właśnie kawę w autystyczny sposób. Sam autyzm, tak jak mówię, stał się bardziej tłem mojego życia. Bardziej bym powiedziała, że nicią, która przeplata się przez y, tę wyplatankę życia. Wiecie, makatki, te sprawy razem tworzą cały obraz, bardzo często kolorowy i to nie jest tak, że jest jakaś jedna nić, która je tworzy. One się składają w całość i ja osobiście tak postrzegam swoją autystyczność. Nie zmienia to faktu, że sama diagnoza spektrum autyzmu dała mi bardzo dużo. Przede wszystkim chyba świadomość, że w gruncie rzeczy ze mną jest wszystko w porządku. To nie jest tak, że dorastająca osoba autystyczna nie orientuje się, że jest inna niż jej rówieśnicy. Orientuje się i to bardzo często bardzo boleśnie. Ja w zasadzie od kiedy pamiętam, czułam się inna od swoich rówieśników, czułam, że od nich odstaję, chociaż osobiście nie potrafiłam uchwycić tej różnicy. Ona była, ja ją widziałam, ale absolutnie nie rozumiałam, z czego ona wynika. Wiecie, w momencie, w którym wchodzisz w każdą kolejną grupę i w każdej kolejnej grupie społecznej widzisz, że jesteś tą osobą na uboczu, że odstajesz, że nie jesteś w stanie złapać kontaktu ze swoimi rówieśnikami. W najlepszym wypadku spotyka się to z odrzuceniem, ale też niestety spotykasz się w tej sytuacji również niejednokrotnie z przemocą, no to jest bardzo trudno uwierzyć, że to nie z tobą jest coś nie tak. W ogóle, jakby nie tylko jeżeli chodzi o osoby w spektrum autyzmu, w ogóle jeżeli doświadczasz przemocy, która cię cały czas otacza, której ty jesteś w środku, szczególnie jeżeli to jest przemoc w ogóle psychiczna, jest bardzo łatwo uwierzyć, że z tobą jest coś nie tak. I ja naprawdę wierzyłam, że jestem wadliwą jednostką w społeczeństwie. Glitchem w systemie? W każdym razie kimś gorszym. Ja w zasadzie dorastałam z myślami. Ze mną jest coś nie tak, że ja nie działam, nie nadaję się. Ale przede wszystkim ja bardzo chciałam rozumieć, co jest ze mną nie tak, dlaczego jestem inna. O co chodzi? No bo widziałam, coś nie działa. I w zasadzie rozwiązanie przyszło po, jakby nie patrzeć, dwudziestu latach życia. I tak myślę, że spokojnie można mówić, nie wiem, piętnastu, osiemnastu latach orientowania się, że ci nie pasuje. I w zasadzie to rozwiązanie przyszło do mnie w momencie, w którym to moja prowadząca na studiach, ponieważ zanim poszłam na transport, studiowałam pedagogikę, moja prowadząca na studiach, obserwując moje funkcjonowanie na jej zajęciach, dopiero zasugerowała, że ja mogę być autystyczna. Uświadomienie sobie, że ja tak mam, można byłoby powiedzieć, że funkcjonuję na odmiennym systemie operacyjnym, że to jest najprościej mówiąc, nie wiem, odmienne okablowanie mózgu, że ja nie jestem jednostką zaburzoną. To nie jest zaburzenie psychiczne, to nie jest choroba, to nie jest tak, że ze mną jest coś nie tak i ja wymagam naprawy. Ja się taka urodziłam, ja taka będę, ja się mogę taka zaakceptować, ja mogę zrozumieć to, jaka jestem, dlaczego taka jestem i ja mogę zacząć budować siebie na akceptacji siebie, na akceptacji tego, że ja nigdy nie będę nieautystyczna. Po drugie, ja dostałam mapę. Ja dostałam w końcu wskazówki, o co chodzi, z czego to wynika, jak to działa. Ja się wielokrotnie wcześniej zderzałam ze ścianą, szukałam, jak rozwiązywać swoje trudności, jak sobie radzić. Naprawdę starałam się stosować do jakichś rad, wskazówek, podpowiedzi i one nie działały. A po diagnozie okazało się, że no dlatego, że one są skrojone na inne potrzeby. Fenotyp tych problemów się pokrywa, ale one wynikają z czego innego, więc siłą rzeczy wymagają, bym powiedziała, innego podejścia, rozwiązań skrojonych na miarę. I tutaj mogłabym powiedzieć dygresją, że w ogóle moim zdaniem model wsparcia powinien być oparty nie na etykietach, tylko na właśnie rozpoznawaniu indywidualnych potrzeb, co nie zmienia faktu, że tutaj to był bardzo duży przeskok. Zresztą w tej kwestii już kilka lat temu pojawił się artykuł, właściwie wywiad z Kosmą Moczkiem, który ja osobiście bardzo polecam. Diagnoza jest jak mapa, pozwala się odnaleźć, którego zresztą wzięłam niejako nagłówek tego podpunktu. Link Wam też zostawię w opisie, bo uważam, że naprawdę warto i w moim odczuciu on bardzo dużo rozjaśnia. Po trzecie wreszcie, wraz z mapą otrzymałam zestaw narzędzi. Bo to wynika jedno z drugiego. Jeżeli ja wiem, z czego coś wynika, no to mogę zacząć rozkminiać, jak to działa, dlaczego to tak działa, co mogę zrobić, żeby było lepiej, jak mogę sobie ułatwić życie. Bo jeżeli już jesteśmy na konkluzji, że ja autystyczna jestem, będę, no to jest niezmienne, a z autyzmem się rodzisz, z autyzmem żyjesz, z autyzmem umierasz, no to mogę zacząć właśnie przekminiać, co ja mogę zrobić, żeby mi było lepiej, co ja mogę zrobić, żeby funkcjonowało mi się trochę łatwiej. Odnajdywane rozwiązania stają się efektywniejsze, bo są skrojone na potrzeby. Odnajdywanie rozwiązań i ułatwień, które są skrojone dla nas, to jest niejako hakowanie systemu. Ktoś się mnie pewnie zapyta o przykłady i bardzo proszę. Taka chociażby sensoryka. I ja mówię o tym z pełną premedytacją, bo oczywiście zaburzenia integracji sensorycznej i nadwrażliwość na bodźce to nie jest rzecz tylko i wyłącznie autystyczna, ale jednak powszechna. Taka właśnie sensoryka. Ja mogę już na własnym doświadczeniu powiedzieć, że to jest coś, co rzeczywiście mi W znacznym stopniu wpływa na funkcjonowanie, bo na przykład dla mnie dużym problemem jest poruszanie się komunikacją miejską, zwłaszcza jak jest dużo ludzi, jest ciasno, jest głośno, jest dużo zapachów. Tak samo problemem jest dla mnie wychodzenie do sklepu, szczególnie sklepów wielkopowierzchniowych, bo znowu tak, tak samo głośno, dużo ludzi, zapachy, światło, dźwięki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z takich mniej oczywistych to są na przykład sale wykładowe. Mogę w sumie rzucić taki konkretny przykład. Miałam taką salkę jeszcze na, właśnie na pedagogice, w której miałam kilkugodzinny blok zajęć, w którym po prostu ja słyszałam pracę świetlówek, ona mi się po prostu wrzynała w mózg. Raziło mnie światło i ja byłam na tych zajęciach i ja z nich absolutnie nic nie wynosiłam. Skupiałam się na tym, żeby przetrwać, bo mnie to po prostu fizycznie bolało. To jest też coś, co się wielokrotnie przewija. To nie jest strach przed bodźcami, to jest po prostu fizyczny ból. Ból, dyskomfort, ale to nie jest strach. I wiecie, a póki ja nie miałam diagnozy, ja nie rozumiałam, jakby było mi źle i nie wiedziałam, o co chodzi. Się zastanawiałam, czy to nie jest jakaś forma agorafobii, co z tym zrobić. Żadne rozwiązania, jakie znajdowałam dla agorafobii, nie działały, no bo to nie, to nie jest fobia. Teraz to jest oczywiste, ale no w tamtym momencie no nie było. To jest w gruncie rzeczy bardzo proste. W momencie, w którym ja mam nadmiar bodźców, ja wpadam w tryb walki, w tryb przetrwania, trochę też w tryb ucieczki. I myślę, że spokojnie mogę powiedzieć, że to jest swojego rodzaju wtedy bitwa. Ale jeżeli bitwa, to ja jestem sobie w tym momencie dowódcą i ja mogę opracować strategię. To mogą być na przykład słuchawki z ulubioną muzyką, kiedy idę do sklepu. Na studiach zdarzyło mi się prosić już o pewne usprawnienia, jak na przykład możliwość pisania zaliczenia w słuchawkach, które oczywiście nie były do ściągania, no, miały zadziałać to, żebym ja była niejako odseparowana od otoczenia, bo starczyło, że kolega sobie stukał o krzesło, się wiercił i ja nie byłam w stanie pisać. Zresztą podobną sytuację miałam na maturze, no tylko że siłą rzeczy, jeżeli na studiach dostałam diagnozę, no to nie mogłam wiedzieć o tym na maturze. Ja swoją maturę z chemii koncertowo skiepściłam, bo nauczycielka, która była w sali, chodziła po sali w butach na obcasie. To było jedyne takie rytmiczne stuk, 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 przez które ja nie byłam w stanie się skupić. Ale idąc dalej, jeżeli strategia, no to ja mogę sobie wybrać, gdzie idę do sklepu. Mogę sobie na przykład wybrać taki, w którym nie cierpię aż tak sensorycznie. Mogę na przykład uwzględnić, kiedy są ciche godziny w danym sklepie, bo mam to szczęście, że mam niedaleko Lidla. Chociaż akurat kwestia cichych godzin jest w ogóle osobną kwestią, bo o ile sklep wprowadza udogodnienia, to nie zawsze ludzie ogarniają, po co to jest i że może na przykład nie trzeba się drzeć. Mogę na przykład iść z dokładną listą, też pogrupowaną, że w tej alejce załatwiam to, w tej alejce załatwiam to, z tej alejki biorę to.
To jest taki pewniak, którego ja się wtedy trzymam, który mi porządkuje, który nawet w momencie, w którym ja się bardzo tuneluję, bo jestem w tym trybie przetrwania, to ja nadal wiem, co ja mam zrobić. A przede wszystkim ja mogę sobie zaplanować dzień tak, żeby po powrocie ze sklepu mieć czas zregenerować zasoby. To była sensoryka, ale no tak jak mówię, to nie jest jedyny aspekt funkcjonowania autystycznego. Świadomość tego, jak to działa, pozwala mi prosić o pomoc. I to nie na takiej zasadzie, o nie radzę sobie pomocy, tylko nie radzę sobie z tym, tym i tym. Potrzebuję tego, tego i tego. Ewentualnie nie radzę sobie z tym, tym i tym. Jak można mi pomóc? Bo potrzebuję pomocy. To też pozwala mi się nie angażować w aktywności, co do których ja wiem, że one długofalowo nie będą dla mnie dobre, będą mnie obciążały i na których ja dobrze nie wyjdę. Mówię o tym, bo jeszcze te kilka lat temu to nie było dla mnie tak oczywiste. Mi też było trudno ustalić własne limity i ja się po prostu wyczerpywałam, wypalałam. Nie byłam w stanie wyłapać tego momentu. Wiedziałam, że coś mnie ogranicza, ale też nie wiedziałam, w jaki sposób, dlaczego. Chociaż ja ze swoim autyzmem funkcjonuję, jakby nie patrzeć, prawie dwadzieścia sześć lat. No z samą diagnozą znacznie krócej. Od momentu, w którym ja się dowiedziałam, że jestem autystyczna, ja się stopniowo odmaskowuję, co też w ogóle jest osobnym tematem na pogadankę. I ja mam świadomość tego, że dla części osób to może się objawiać jako intensyfikacja objawów, ale też w, w gruncie rzeczy ja dzięki temu lepiej funkcjonuję sama ze sobą, bo ta intensyfikacja objawów to też jest niejednokrotnie kwestia zaspokajania swoich potrzeb. Może być to odbierane na przykład, że nie wiem, ktoś więcej stimuje, ktoś częściej znika. Właśnie paradoksalnie częściej, częściej znika, ale właśnie z szacunku dla samego siebie, do swoich zasobów, właśnie z, nawet z powodu regulacji zasobów. Jakby dlaczego ja mam nie stimować, jeżeli wiem, że to mnie reguluje i nie robię tym nikomu krzywdy? I sobie zresztą też nie. I myślę, że to jest też coś, co właśnie mi dała diagnoza, że ja mogę być sobą, i mogę być w zgodzie ze sobą, ja mogę nie krzywdzić siebie przede wszystkim. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, żeby nie przegapić następnych treści dotyczących spektrum autyzmu. Sprawdźcie koniecznie linki w opisie, zarówno do Patronite'a, do artykułu, o którym wspomniałam, ale też do moich mediów społecznościowych. Trzymajcie się, cześć!